Nagrałam ten film już miesiąc temu, ale jesień dalej trwa, więc zobaczcie, jak wygląda moja poranna i wieczorna jesienna rutyna.
Strzałeczka.
W tygodniu wstaję zależnie od tej godziny, na którą zaczynam lekcję, ale teraz po zmianie planu zazwyczaj jest to albo 6:30, albo 7. I pierwsze co robię, to zakładam sobie takie grube skarpetki, bo wolę je niż kapcie. I następnie, nie zawsze też, ale czeszę sobie włosy i spinam je od razu w kucyka czy w koka, bo bardzo nie lubię mieć rozpuszczonych włosów. Następnie idę do łazienki, gdzie wykonuję swoją poranną pielęgnację i używam właśnie takiej emulsji z Bielendy i myję nią dokładnie twarz. I tutaj jeszcze używałam takiego małego ręcznika, ale aktualnie daję swojej skórze samej wyschnąć albo używam jednorazowego ręcznika papierowego. I resztę pielęgnacji robię w pokoju. Zaczynam od toniku z Bielendy. Następnie leci na to witamina C, która aktualnie już mi się skończyła i jej nie używam, ale tutaj jeszcze miałam. I w czasie, kiedy serum się wchłania, ja idę do kuchni po wodę i wypijam sobie z rana taką całą szklankę wody. I następnie nakładam albo SPF, albo krem. Aktualnie nakładam krem, bo chcę, żeby moja skóra troszkę bardziej się nawilżyła, ale teoretycznie <laughs> powinien być to SPF. Następnie włączyłam sobie taki jazz, jesienną muzyczkę i zaczęłam ścielić łóżko, ale nie robię tego zawsze rano, bo nie zawsze mam czas. I przechodzimy do kuchni. Zaczynam od postawienia wody na herbatę, ale też nie robię jej codziennie, bo nie zawsze mam czas.
Rano zazwyczaj nie mam czasu, żeby robić jakieś takie bardzo wykwintne śniadania, czy takie bardziej po prostu zajmujące czas i często to są po prostu tosty i w sumie chyba częściej teraz jem śniadanie na słono, ale jako że to jest jesienna poranna rutyna, to dzisiaj zrobimy sobie jesienną owsiankę, której chyba w ogóle nigdy nie robiłam, także zobaczymy, jak wyjdzie. I robię to po prostu z głowy, nie z jakiegoś przepisu. I jeszcze sobie zrobimy wcześniej jesienną herbatkę. Także zaczynamy.
I jeszcze dodam, że dla mnie obowiązkowo, jeżeli jest po prostu trochę później, bo zależy na którą godzinę zaczynam, to leci Dzień Dobry TVN. Wcześniejsze czynności zajęły mi trochę więcej czasu niż myślałam, że mi zajmą. I mam jakieś niecałe pół godziny do wyjścia, co wydaje się być, że dużo czasu, jak ja muszę tylko się, wiecie, tak ogarnąć, wyglądowo powiedzmy. Ale jak jeszcze nagrywam, to to zajmuje tyle czasu, nie zdążyłam posprzątać i muszę pamiętać, żeby to zrobić, zanim mama wróci z pracy, bo będzie zła, że zostawiłam tam tyle garów, ale nie mam na to czasu. I nie nagrałam wam później, że robię sobie śniadanie, bo mi się rozładował aparat i się przed chwilą trochę naładował, ale później właśnie jak ja zjem śniadanie, albo w trakcie robienia śniadania robię sobie jedzenie też do szkoły, no i to wtedy zrobiłam, a teraz właśnie czas się ogarnąć i teraz się ubiorę. I chyba w końcu już przyszła jesienna pogoda i już jest tak zimno, ma dzisiaj padać i prawdopodobnie większość ludzi by powiedziała, że masakra, ale ja się bardzo cieszę, że mogę w końcu ubrać kurtkę i czapkę i wziąć parasol i mogę ubrać sweter, także lecimy. Tak się prezentuje mój outfit, taki właśnie jesienny. Chciałam jeszcze do tego będę miała buty typu UGG, taki sweterek z lumpa, bluzka taka dopasowana z długim rękawem biała z Tezenis i leginsy Stradivarius chyba, ale tam dawno, nie wiem, zwyczajne leginsy i skarpetki z Lidla, pasujące kolorystycznie do swetra. I teraz nałożę sobie biżuterię. Zobaczymy, jak będzie z kolczykami, bo teraz przez kilka dni nie nosiłam, bo kupiłam sobie słuchawki, jeżeli nie wiecie, takie nauszne i tak mnie uczuliły, że miałam po prostu wielkie czerwone plamy. Teraz tu jest cała sucha skóra i po prostu mnie drażniły tutaj te kolczyki, bo mnie tu cały czas coś swędziało i one też mi przeszkadzały. Jeszcze zakładam sobie moje dwa pierścionki. Proszę bardzo. Taki outfit. Właśnie nie wiem, czy mam brać jeszcze coś na górę, jakiś płaszcz. Zobaczymy, jak zimno tam będzie, ale może będzie mi wystarczająco ciepło. Teraz idziemy umyć zęby. I mój tata kupił ostatnio taką nową pastę do zębów, jakąś naturalną, bez czegoś tam. Czekajcie, bez Jakiegoś, nie chloru, co ja gadam, no jakiegoś tam czegoś. I ona jest zrobiona z goździków i właśnie ma taki trochę jesienno-zimowy posmak, więc <clears throat> idealnie do tego odcinka. I jak mi tata ją kupił, to miałam tak, to nie będzie dobre, ale o dziwo jest spoko. Włosy mam akurat świeżo umyte, więc z nimi nie muszę dzisiaj spędzać dużo czasu. I teraz ostatni już krok mojej porannej rutyny to jest makijaż. Ostatnio tak raczej robię. Ja mam takie momenty, że albo właśnie nie robię w ogóle, albo że robię dużo. I teraz w sumie jestem w momencie, że raczej lubię sobie trochę dać, bo moja skóra też nie jest w najlepszym czasie teraz. Więc coś tam robię. Także nie będę Wam pokazywać dokładnie, jakich produktów używam, bo to zawsze jest coś innego, zawsze robię inny makijaż, zależy po prostu, jak wyglądam rano, co trzeba zakryć, co wygląda ok, więc będziecie mieli timelapsa. Zaczynamy. I już na sam koniec, przed samym wyjściem jeszcze się psikam perfumem. Ja aktualnie mam taki z Zary. Jest taki bardziej letni zapachowo, ale jeszcze go sobie używam i ja robię tak maks 3 psiknięcia. Jedno na szyję z tyłu, drugie na nadgarstki, o, i ewentualnie jeszcze trzecie naprzód. To jest maks, więcej nie. Więc ja teraz lecę na pociąg i widzimy się, jak wrócę, czyli jak będzie moja wieczorna rutyna, czyli taka poszkolna.
I pierwsza rzecz, jaką zrobię, jak tylko wrócę do domu, to jest przebranie się w wygodne ubrania i spięcie włosów. Jakieś pudełka, które miałam w szkole, myję i bardzo, bardzo ważne, dezynfekuję telefon codziennie, jak wrócę ze szkoły. Najważniejsze, jak widzicie, jest już 16. Zapalam sobie świeczkę, lampki i jem obiad. Zazwyczaj robię go sama albo odgrzewam, ale akurat tutaj na świeżo mama mi zrobiła krewetki i oglądam sobie zazwyczaj YouTube'a. To akurat był czas, kiedy Andziak zadawała codziennie film, więc akurat to oglądałam.
I już jest trochę później, bo jest 17:33. Ja teraz biorę się za naukę właśnie po zjedzeniu obiadu, po chwili odpoczynku jest czas w końcu na naukę. Na jutro nie mam jakoś mega dużo, bo tylko muszę się nauczyć na kartkówkę z historii i zrobić tam jakieś zadanka z niemieckiego. I to tyle. Zaparzyłam sobie herbatkę, bo zawsze właśnie do nauki lubię mieć coś do picia. Skończyłam się już uczyć i skończyłam już takie sprawy szkolne. To już na dzisiaj koniec. I właśnie jest 19:51, więc co teraz będę robić, to będę szydełkować. Jak widzicie, zrobiłam tutaj, kurde, nie pamiętam ile, 16 chyba, takich kwadratów, z czego będę właśnie robiła taki jesienny kocyk, taką narzutę. I teraz właśnie wystarczy tylko to połączyć, więc właśnie tym się teraz zajmę. I przy okazji sobie posłucham muzyki, dalej testując te słuchawki z JBL-a. Teraz znowu je założę. Zobaczymy, jak ta skóra będzie wyglądała. Mój koncert troszkę się wydłużył, bo jest już 21:20. Ja się przed chwilą umyłam i teraz przechodzimy do mojej pielęgnacji. Pierwsza rzecz po umyciu oczywiście twarzy to jest tonik, ten sam, co używałam rano. I serum z Eveline z tej samej serii co witamina C chyba, tak mi się wydaje, bynajmniej tak samo wyglądają te butelki, tylko tutaj mam 10% niacinamid, cynk i kwas salicylowy. I tak on wygląda, jest taki przeźroczysty z takimi niebieskimi jakimiś kropeczkami. Chociaż jak ja go nakładam, to mnie troszkę piecze skóra. W sensie, o kurde, przypomniałam sobie, że miałam zrobić peeling, bo właśnie strasznie suchą twarz, nie tylko tu po bokach, ale tu mi schodzi cała. Pod oczy używam sobie takiego rollera z witaminą C, też z Eveline. I ostatni krok to na zmianę sobie właśnie co 3 dni używam albo takiego żelu z Avene, albo takiej maści na receptę na trądzik, albo takiego żelu z CeraVe. I dzisiaj akurat jest kolej na to na receptę. I normalnie to nakładam na całą twarz, ale przez to, że tu mam tak bardzo podrażnioną, to nie chcę po prostu nakładać tak silnych maści, choć one nie są jakieś mega silne, ale jednak wiecie, o działaniu takim złuszczającym, to nie chcę ich nakładać po prostu na właśnie tą skórę, choć czekajcie, tu miałam gdzieś syfa. I teraz właśnie na te boki i na szyję daję sobie ten sam krem, co miałam rano.
No i to tyle. Nie wiem, czy dużo, czy mało.
I dla mnie właśnie wieczór, taka godzina 21, to jest czas, kiedy ja już odpoczywam, tak przygotowuję się do snu, zapalę sobie świeczkę, zaparzę sobie rumianek właśnie. Wziąłem, wygląda jak ciasto, ale to jest chlebek bananowy z jabłkiem na górze i po prostu został taki kawałek, uznałam, dobra, zjem to na kolację, bo w sumie ostatnią rzecz jadłam około 17, więc uznałam, że coś zjem. No i jak jesień, to chyba tylko i wyłącznie kochane kłopoty.
Świeczki zapalone i ja sobie siedzę pod kocykiem, fajnie opatulona. No i tak wygląda mój wieczór. Staram się robić tak codziennie. Nie mam na przykład tak, że uczę się do 22, idę się umyć i idę spać. Nie, ja po prostu muszę mieć moment, chociaż jeden w ciągu mojego dnia, że po prostu kończę naukę i robię coś dla siebie, po prostu odpoczywam. Ja już umyłam zęby, za chwilę rozścielę łóżko i lecę spać. I to koniec <laughs> mojej wieczornej rutyny. Dziękuję, że obejrzeliście do końca i widzimy się za tydzień. Pa! Strzałeczka!